Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Otóż potrzeba tej ustawy chyba jest najbardziej uwiarygodniona głosowaniem na Komisji Sejmowej. Chciałbym przypomnieć, że Komisja Sejmowa 30 głosami poparła te zapisy tejże ustawy i przy dwóch głosach wstrzymujących, co pokazuje, że zasadnicze wszystkie przepisy tejże ustawy wydają się być bardzo potrzebne i oczekiwane i przez branżę, i przez instytucje publiczne. Oczywiście dziękując za głosy pewnej krytyki nawet, czy podnoszenia wątpliwości co do niektórych zapisów jest jak najbardziej zasadne i zarówno i na komisji, i na posiedzeniu Sejmu postaramy się je rozwiać. Jeżeli chodzi o poprawki zgłoszone, to na komisji, która odbędzie się dzisiaj po analizie z poszczególnymi departamentami, podejmiemy stosowne decyzje. Ja pozwolę odnieść się do tych pytań, które były podnoszone przed chwilą. Jeżeli chodzi o powtarzające się kwestie możliwości odwoływania się od decyzji związanych z pomocą związaną z COVID, otóż pragnę przypomnieć, że nie jest to postępowanie administracyjne i przysługuje na to odwołanie skarga do sądu, co może być procedowane. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe pytania, to warte podkreślenia jest pytanie pana Piotra Borysa dotyczące umów i całej kwestii związanych z galeriami i stosunkiem najemców i wynajmujących. Otóż już obecne prawo i artykuł 357 Kodeksu Cywilnego pozwala na weryfikację lub korektę już istniejących umów w związku z pewnymi nadzwyczajnymi okolicznościami, które nie pozwalają się na wywiązanie się z umów i stosunku pomiędzy wynajmującym i najemcą. Dlatego wprowadzone artykuł 15z1 jest tak jakby w pewnym sensie kontynuacją tej wykładni i według opinii wybitnych prawników cytowanych nawet w mediach w ostatnich dniach, jest to odpowiednie i racjonalne wyważenie i obowiązków, i praw pomiędzy wynajmującym i najemcą, które jest jak najbardziej korzystne dla obydwu stron. Oczywiście pewna strona wynajmująca wydaje się być tutaj bardziej pokrzywdzona. Natomiast zważmy na to, że wszystkie procesy, które do tej pory były związane z pomocą publiczną, także dotyczyły wielu podmiotów gospodarczych i także obydwie strony, i wynajmujący, i najemcy, mogli dostępować pomocy publicznej. Pytanie pana posła Tomaszewskiego dotyczące także pomocy publicznej. Tutaj chciałbym tylko dodać, że artykuł 76 Konstytucji mówi, że najemca też podlega ochronie prawnej, w domniemaniu także ekonomicznej. Pani poseł Wcisło podniosła dosyć mocno pewne pozytywne aspekty tejże ustawy, podkreślając, że najemcy nie mają stosunek prawny i pozycję trochę słabszą w stosunku do wynajmujących, jeżeli chodzi o umowy w galeriach, i zapewne taka była intencja ustawodawcza. Chciałbym podkreślić, że cała ustawa była opracowana przez wiele ministerstw przy współpracy z KPRM-em, z Ministerstwem Finansów, dlatego te zapisy są bardzo precyzyjnie weryfikowane i określa także możliwości finansowe państwa. Jeżeli chodzi o kwestię podniesioną przez pana posła Suchonia dotyczącą zlecania procesów informatycznych przez prezesa Rady Ministrów. Oczywiście sytuacja pandemiczna spowodowała wymuszenie i przyspieszenie procesów cyfryzacyjnych, informatycznych nie tylko w sferze gospodarki, ale także w instytucjach publicznych na całym świecie. I nadanie dodatkowych praw, aby w sposób szybki, wręcz bardzo automatyczny można było podejmować nowe procesy cyfryzacyjne pomiędzy sektorami, pomiędzy instytucjami sektoru publicznego, wydaje się być jak najbardziej zasadne i tym bardziej zasadne wydaje się, że włączenie tych zapisów powinno być w ustawie covidowej, tak abyśmy nie musieli czekać wiele miesięcy na stworzenie tych nowych zapisów. Na te pytania, na które nie zdążyłem odpowiedzieć, odpowiemy na piśmie w trybie jak najszybszym. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.